Siemanko, z tej strony Eku. Mam dla Was recenzję najlepszego F P S-a jak na razie na PlayStation V R dwa, czyli Pavlov. Jest to gra, która zapewni masę wrażeń i adrenaliny, y, podczas kooperacji, jak i rywalizacji z innymi graczami, ponieważ Pavlov jest głównie nastawiony na rozgrywkę online, to można w nim spędzić wiele, naprawdę wiele, wiele godzin. Rozgrywka jest tu dość wyczerpująca, ale zarazem dająca wiele satysfakcji. Deweloperzy postawili zdecydowanie na realizm i obsługę gestami całego naszego ekwipunku, począwszy od manualnego przeładowywania, y, jednego naboju w naszych snajperkach, czy wyciągania zawleczki w granatach i grzania ich. Y, po precyzyjne wbijanie jednym palcem kodu w naszych C cztery. Ale od początku zacznijmy. W naszym menu mamy plac treningowy. Możemy poćwiczyć. Mamy również rozgrywkę offline. Różne tryby gry, walka z zombiakami, yy, przeciwko botom, znajdź i zniszcz, search and destroy czy drużynowy deathmatch. To jeżeli ktoś nie będzie miał internetu na chacie, to można sobie coś tam popróbować, poćwiczyć. No i przechodzimy do rozgrywki online. Oj, tych trybów gry jest naprawdę sporo. Mm, pięciu na pięciu można grać, czyli mamy dziesięć slotów na, na graczy. Mapek na ten moment dziesięć. Możliwe, że będą dodawane później. Są bardzo zróżnicowane, od wielkich po, po małe shootouty. No i tryby gry. Znajdź i zniszcz, deathmatch, drużynowy deathmatch, gun game, czyli różne bronie po kolei. Yy, gun game w drugiej wojnie światowej. Mamy też jazdę czołgami na jednej z map. Yy, trzymanie obiektu, King of the Hill, One in the Chamber to jest jeden nabój w magazynku. Terroryzm, no tu są cztery ostatnie, to są różne śmieszne tryby gry. Yy, chowanie się, zamienianie się w różne przedmioty. Yy, jest też Predator taki, że jedna postać jest niewidzialna i po prostu próbuje innych zasztyletować. Możemy zrobić prywatną grę, yy, na hasło, bądź żeby dołączali tylko do nas znajomi. No i mamy tutaj listę serwerów. Lista serwerów jest spora. Z Ameryki, z Europy i Azji.
Dołączamy do którego chcemy. Głównym trybem gry jest Search and Destroy. Nie da się ukryć, zaczerpnięty ze wszystkim znanym, znanego Counter-Strike'a. Wszystko tu wygląda bardzo, bardzo podobnie. Mamy dwa planty, bombę, yy, różne szczypce do rozbrajania, yy, granaty, całe menu kupywania broni, zobaczcie, różnego rodzaju karabiny, S M G-ki. Zależy też od klas, czy jesteśmy atakującymi, czy broniącymi. Ulepszenia do, ulepszenia do różnego rodzaju broni właśnie, celowniki, lunety, kolimatory, tłumiki możemy zakładać. Jest tego naprawdę, naprawdę dużo. Połapać się w tym oczywiście dla wprawionego gracza nie jest ciężko. Za to nauka poruszania się, sprawnego przeładowywania, celnego rzucania granatów jest naprawdę yy, bardzo czasochłonna. W tym momencie szesnaście godzin jest za mną w tej grze, yy, a rzeczy takie jak yy, puszczanie broni przy, w momencie, kiedy odwracamy się i jest przeciwnik, szybko chcemy do niego strzelić, potrafimy wcisnąć środkowy palec prawej ręki, który jest odpowiedzialny za wypuszczanie broni, puszczanie prawej ręki. To się nagminnie zdarzało mi na samym początku. No a tu widzieliśmy przykład inteligencji naszych botów w tej grze. No i słuchajcie, no to chyba tyle. Jeżeli ktoś chce zobaczyć gameplay z tej gry, to zapraszam przełączyć sobie na zakładkę live'y. Miałem dzisiaj chyba pięcio czy sześciogodzinnego streama. Skaczę ze znajomymi po różnych trybach gry. Zachęcam. Będę często streamował jakieś inne gry, jeżeli chcecie, żebym zrecenzował, czy żebyście zobaczyli online, to piszcie i zachęcam do subskrypcji, zostawienia łapki. Na raziówka.